Kolejny dzień w Montenegro i kolejne piękne miasto. Dzisiaj zabieram Was na spacer po historycznym centrum Budvy. To miasto różni się od pozostałych tym, że jako jedyne jest położone już stricte nad Adriatykiem. Nie czekajmy dłużej, nie zwlekajmy, no i chodźmy na ten spacer. Zabieram Was. Zwiedzając Budvę na pewno trzeba odwiedzić Stare Miasto, a na Starym Mieście najstarszym budynkiem, no i najbardziej okazałym jest Katedra Świętego Jana Chrzciciela. Kościół, który stoi tutaj od setek lat. Właśnie słyszymy jego dzwony wzywające na mszę. No i to jest miejsce warte zobaczenia. Katedra Świętego Jana Chrzciciela może poszczycić się najpiękniejszą sztuką sakralną w zupełnie innym stylu i zupełnie innej stylistyce niż ta, którą my znamy i do której jesteśmy przyzwyczajeni. Warto jest odwiedzać takie miejsca, poznawać ten styl przedstawiania sztuki sakralnej, no i tego rodzaju duchowość. Będąc tutaj w Montenegro, dla nas katolików <laughs> możemy mieć inną atrakcję, mianowicie można przystąpić czy wziąć udział we mszy świętej w rycie grekokatolickim. To taki sam ryt dla nas jak, znaczy to jest tak samo ważna msza dla katolików jak ta nasza w rycie rzymskim, ale rzeczywiście z taką trochę wschodnią nutą, co jest tutaj bardzo mocno wyczuwalne.